Znajdujemy się w Inwałdzie, miejscowości, w której zaprezentuję Ci ciekawą nieruchomość. Inwałd znajduje się 60 km od Krakowa i 30 km od Bielska-Białej. Zapraszam na prezentację domu. Na parterze znajduje się strefa dzienna składająca się z salonu, jadalni oraz kuchni. Na parterze o powierzchni 191 m2 znajduje się również gabinet, w którym można przyjąć swoich klientów. Piętro domu to 150 m2, gdzie znajduje się główna sypialnia z łazienką i garderobą. Są tutaj również inne sypialnie oraz łazienka. Na dwuhektarowej działce znajduje się dom o powierzchni 341 m2, dom rekreacyjny o powierzchni 47 m2 wraz z basenem. Mamy tutaj również domek rekreacyjny. Parter składający się z kuchni, jadalni z kominkiem oraz łazienki. A piętro to dwie sypialnie.